Kto zrobi lepszy makijaż, wygrywa, ale robimy zakupy na ślepo i mamy na to 15 minut. Ja muszę znaleźć kosmetyki, którymi wykonam cały makijaż, cały. Ale z racji tego, że nie wiem, co biorę do ręki, to ja nie wiem, co to będzie.
Mamy teraz 15 minut, żeby wybrać jakieś kosmetyki, żeby stworzyć z nich makijaż. I powiem wam, że jak się jeden zmysł nagle ucieka, czyli jakby nie mam wzroku teoretycznie, to w ogóle wszystko mi się wydaje jakieś takie, że to może być puder, może być bronzer, może być róż, dosłownie może być wszystko i teraz chciałabym to odłożyć, a nawet nie wiem gdzie. Ja chyba go rozpoznaję, bo ja chyba go używam z 5 lat dosłownie. Czy to jest podkład L'Oreal True Match?
Bardzo chciałbym ci powiedzieć, ale nie mogę.
Dobra, to jest już jakiś trop.
Dobra, wezmę ten. O, to jest na pewno podkład z jakiejś firmy. Co to jest? Korektor pewnie jakiś pod oczy. Dobra, biorę to. Albo puder, albo bronzer, albo rozświetlacz. Nie dowiem się.
Dobra, to wygląda, jakby to mógł być puder. To może być taki korektor, który jest z jednej strony z taką szczoteczką.
Co to jest? Dobra, jakaś kredka. N, D, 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 D. Dobra, ten. Potrzebuję różu, bronzera albo rozświetlacza i coś do oczu. Jakieś cienie czy coś. Okej. Nie mam pojęcia, ale obstawiam dwie rzeczy. Albo rozświetlacz taki, co się kapie, albo bronzer w płynie. Ale prędzej rozświetlacz. Ale czy chcę ryzykować? Zaryzykuję.
O, jest coś takiego. Dobra, to mi się może przydać. Nie mam zielonego pojęcia, co to może być, ale jest to takie podłużne. Nie mam pojęcia.
O, dobra, to są kredki do oczu na bank, na 200% albo do brwi. No nie wiem, co to za kolor, więc biorę po prostu, biorę.
Jest coś innego, tylko co to jest? Dobra, biorę chyba. <gasps> Jest maskara. Dobra, maskara to na pewno nam się przyda. I ja bym chciała mega jakiś eyeliner.
O, tester. Ciekawe, czy po strukturze będę cokolwiek wiedziała. Nic mi to nie mówi. Ej, co to jest? Nie wiem. To są testery?
To nie, ale mogę ci dać tu obok, no.
Też puder. Nie chcę pudru.
To musi być puder. Potrzebuję pudru na pewno, bo podkład wydaje mi się, że już wzięłam.
Nie wiem co to, ale chyba nie chcę. Tak się klei dziwnie. O, coś spadło. To wezmę od razu.
To jest...
No to masz tester, więc możesz otworzyć. <laughs> Czekaj, nie ruszaj.
Aha, bo to ja nie mam się nie...
<laughs> Tak, dobra.
Dobra, to jest pomadka. To ja bym chciała coś takiego, tylko normalny produkt.
Dobra, i jak moja ręka się tu zatrzymała, to też wezmę to. Dobra, nie wiem, biorę. Po prostu wolę mieć więcej niż nie mieć nic. O, kredki jakieś. Dobra.
Czy to są kredki do oczu, czy to są lip linery?
O, to jest tester, więc możesz to przetestować.
Dobra. Bo wiecie co? Wydaje mi się, że to może być liner. Kurde, co to może... Czy to jest liner? Jeżeli to jest liner, to ja naprawdę chciałabym go mieć.
<gasps> Cienie! Cienie do oczu. Na bank biorę. To są takie mniejsze, to na pewno są rozświetlacze do twarzy i róże. Na 200%.
Dobra, te małe to na bank jakieś albo róż, albo rozświetlacz, albo cokolwiek. Dobra, wydaje mi się, że I'm done z samym makijażem. Lecimy do kasy i lecimy do domu się malować. Dobra, Julita, jak zakupy?
Ja jestem ogólnie bardzo zadowolona, bo wybrałam dużo takich różnych rzeczy, które mi są potrzebne. No i jestem ciekawa, co wyjdzie z tego.
Dobra, to ja mam dla ciebie niespodziankę.
No.
Zamieniamy się zakupami.
O nie! <laughs> Serio?
Serio?
Ej, to masz mega fajnie.
No dobra, róbmy unboxing po kolei po prostu.
To jest ten podkład, który ja myślałam, że kupiłam, a kupiłam jednak inny, ale właśnie do kamery powiedziałam, że to jest ten, ja go używam wiele, wiele lat, więc fajnie.
Zobaczmy, jaki ty podkład mi tutaj wzięłaś.
Tam są dwa podkłady.
O, co?
No, niestety, bo myślałam, że to jest bronzer, a okazuje się, że to jest podkład. To jest viralowy podkład z TikToka też.
Podkład? A myślałaś, to puder pewnie.
No. Nie, wiesz co, myślałam, że to jest bronzer albo róż, dlatego to wzięłam, a okazało się, że to jest właśnie ten podkład, który się nakłada gąbeczką i on podobno bardzo dobrze kryje.
A.
Jest puder też, więc jest bardzo fajnie.
Jest puder. Ej, dobra, czyli też mamy tutaj puder. I to w ogóle z ciekawej firmy, bo nigdy jej nie widziałam.
Mhm, tak. Ja też nie, ja też nie. Widzę, że korektor jest w bardzo podobnym odcieniu do podkładu, także nie rozjaśnię sobie nim niestety, a mam wrażenie, że jeszcze przyciemnię sobie twarz. Ja myślałam, że to jest zupełnie co innego, okazuje się, że to jest korektor.
Ej. Droga firma.
A i tak wydam mniej niż ty dużo, no. Rozbawiły mnie ogólnie te wielkie rzęsiochy. <laughs> Ale nie wiem, mamy w ogóle klej do rzęs, czy...
Ja mam jakiś, ale nie musisz tego doklejać, bo ja w ogóle wzięłam je przez przypadek.
To wygląda, jakby to był tester, ale to jakby nic się nie dzieje. Fajne takie nudziakowe kolory, także w ogóle...
Oj, przepraszam, a pokaż.
Słuchaj, no ty w ogóle piękne zakupy zrobiłaś.
Ty, ja my w ogóle tego nie sprawdziliśmy. Dwa tusze do rzęs. Wow, po co mi tusz do rzęs, jak nie mam rzęs? Znaczy mam, ale sztuczne. Mega cool. Fajnie, jestem ciekawa tych rzeczy.
Ja mam tutaj róż, więc jakby naprawdę Fausti się postarała, bo widzę, że tutaj wszystko, wiesz, wszystko jest elegancko. U mnie się już chyba kończą rzeczy, co? Dokładnie.
O ja.
Ogólnie jest jeszcze serum. Tak w ogóle tego się nie spodziewałam.
Tak, myślałam, że to będzie rozświetlacz taki, wiesz, drop. Taki makijaż nam trochę czasu zajmie, ale co 3 minuty wjeżdżają utrudnienia i ja mam te utrudnienia w głowie, także czas start!
Okej.
Dobra, no to klasyka, no trzeba zacząć od podkładu.
Ogólnie te podkłady, bo ja je bardzo dobrze znam, te z L'Oreala True Match, one mają coś takiego, że się bardzo utleniają, więc one po nałożeniu na twarz jeszcze jakby ciemnieją.
Zaraz mnie zabijesz.
Ja? Za utrudnienie?
Tak, tak.
Ja już się boję.
Ja staram się.
Ja jak najszybciej!
Ogólnie zasada jest taka, że jak zadzwoni budzik, to musisz przestać i nie możesz wracać już do tego samego, czyli nie możesz...
Dobra. Aha, już do korektora, to teraz <laughs> mi mówisz, babo!
Piękny jest ten podkład na mojej twarzy.
Nie, no słuchaj, babo, piękny podkład.
Ej, ty naprawdę wyglądasz, jakbyś wróciła z wakacji. Bardzo ładnie.
Tylko chyba z samą twarzą, którą opalałam sobie.
O, dobra, okej, odkładamy. I teraz Julita, zamieniamy się kosmetykami na 3 minuty znowu i kontynuujemy, tak.
Znowu? I ja teraz naprawdę nie mogę tego użyć, tego jasnego podkładu?
No nie.
Dobra, 3 minutki znowu. Co by tu użyć od ciebie, że tak powiem?
Ja nie wiem w ogóle, jak się tego używa, ale po prostu jadę gąbką po tym.
Dobra, puder.
Jezus! Co ja mam na
A ja powiem szczerze, że nie widzę nic, co by mogło mi przeszkadzać na razie w tym makijażu.
Nie no, powiem ci tak.
Naprawdę jest git. Ty masz rozświetlacz i cienie, więc ja pożyczę paletkę na chwilę.
Dobra. <laughs> Ja mam takie wrażenie, że już nic nie potrzebuję od ciebie.
Na pewno? No to nie musisz.
Ej, a jakbym sobie wzięła ten?
No to wiesz, śmiało, kochana.
To jest gloss. No to biorę.
Ty nie znasz moich umiejętności, ja już kiedyś się nimi popisałam na kanale Genzie, także zapraszam, ponieważ tam pokazałam moje zdolności make-upistyczne i to, kochana, że ja kiedyś byłam normalnie wizażystką.
O Jezus, ja...
Pola tego doświadczyła, naprawdę. Jezus, jak starą babę cię pomalowałam. Nie!
Pokażcie.
Nie!
Ej! Świecisz się? Jak nie powiem co.
Jak...
Pięknie pachnie to. Mm.
A. Czym? O, koniec czasu i wiesz co? Z powrotem wracamy do swoich kosmetyków na 3 minuty.
Dobra, czy teraz jest jakieś utrudnienie?
Start.
Bo już się boję zapytać.
Nie. Ej, ty nawet tu rozświetlacza nie kupiłaś, nic nie kupiłaś.
Ja naprawdę chciałam oszczędzić twój budżet, więc wiesz, nie, ja nie wiedziałam, że tobie kupuję.
Doceniam, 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 naprawdę, ale ja nie mam tu już czym się malować.
Myślałam, że dla siebie. Dobra, pyknęłam.
Pyknęłaś? Skończyłaś?
Pyknęłam całe.
No, to jeszcze radzę ci pokorzystać dobrze z twoich rzeczy.
50 sekund, 50 sekund. Dobra, to czas na maskarę. Widzowie, ja już się czuję tak jak ja. Mam kreski i to jest najważniejsze.
Dobra, teraz słuchaj, dzwoni dzwonek, 3 minuty na ślepo i możesz wybierać, co sobie tylko chcesz z kosmetyków.
Jestem ciekawa. 3 minuty na ślepo.
Tak, start.
Na ślepo wybieram, na ślepo.
Zamykaj oczy, jak jeszcze nie zamknęłaś.
Zamknęłam już. Chciałabym bronzer.
O! Księcia mus! Mam róż, mam no.
Masz róż?
A dzielimy się nim, czy nie?
No, możesz go otworzyć i możemy na pół go użyć. Ja już czekam z pędzlem, żeby go tam wcisnąć.
O! Mam! O, masz pędzel już?
No.
Masz. Gdzie masz rękę? Masz. <laughs> Boję się, że zrobiłam sobie ogromną plamę. Julita.
Ja nie wiem, ja na przykład nie wiem, co się dzieje, ale oni się śmieją, więc... Dobra, lecimy z rozświetlaczem, chociaż mam tak suchą twarz po tym podkładzie w pudrze, że...
Ej, nie wiem, ile czasu zostało. O ja! <laughs> Stop! Nie możesz użyć.
Dobra, już.
Zabrałaś mi możliwość użycia rozświetlacza! Otwieram oczy.
Dobra, 3, 4.
3, 4.
Ładnie!
Tak?
Ej, ja na przykład mam tak teraz naświetlone oczy, że nic nie... W sensie naświetlone, zamknięte miałam i teraz widzę inne barwy. A ty ładnie wyglądasz. Ja w ogóle użyłam rozświetlacz? Tego pudru? Róż?
Julita, ja wyglądam ładnie.
O nie, troszkę masz nosek taki jak Rudolfik.
Julitka, przez najbliższe 3 minuty lewą ręką się malujemy.
No.
No i wiadomo, nie możemy użyć tych samych kosmetyków, które już zostały wykorzystane.
Lewą ręką. Dobra, ja idę do tego i robię teraz róż.
Ej, Julita, ja jakby czuję się mega dziwnie.
Mam jakieś stemple.
A wiesz, ja...
Ej, lewą ręką nie da się używać gąbki. Jo, ale też ci lewa ręka jakoś tak nie idzie. Jakby mózg chce, ale ręka jakoś, ona nie idzie.
Nie.
Patrz. Wyglądam, jakbym miała śliwę na policzku, po prostu jakby się ktoś wkurzył i mi przywalił.
Co jest grane?
Tak właśnie to wygląda. A ja tak pójdę w sumie, wychodzę z niedługo, więc ja tak pójdę i zobaczę.
Ty naprawdę wyglądasz normalnie, jakby full, full normalnie.
Nie, przesadziłam z tym różem. O, koniec czasu. 3 minuty, robimy sobie nawzajem makijaż, wybieramy co chcemy i ja już wiem, że ty chcesz, żebym ci rzęski przykleiła.
Tak.
Ty wiesz, że mi robisz usta, czas, start 3 minuty.
Dobra, ja ci robię na czerwono usta, więc...
Boże, dlaczego ten czerwony, no?
Jesteś odchylona w jakiejś dziwnej pozycji. Wyglądasz tak.
Nie rób mi.
What the fuck? Ja muszę zamknąć oczy teraz?
Jedno oko.
No dawaj. A ty mi nie skleiłaś oka, bo nie mogę go otworzyć. Co jest?
Dobra, dobra, dawaj, dawaj.
Co to są za rzęsy? Lecimy. O Jezus. Powiem ci tak, te rzęsy ograniczają pole widzenia.
Ale ładne są.
No pięknie też masz.
Tak.
Znaczy ja już wiem, kto wygrał na pewno w tym odcinku, bo to wyglądasz normalnie. Ja mam tak, siniak na policzku, rzęsiory takie.
Nie, co to są za usta?
Bardzo ładnie, zobacz, no. Troszkę, troszkę tylko wyjechana, ale z daleka kamera nie uchwyci tego.
Yeah! Z daleka kamera nie uchwyci tego.
Pokaż. No, tu troszkę się wtedy ruszyłaś i trochę cię...
Nie, no kochana, masz rację w sumie, no. W sumie tak. W sumie trochę czuję się, jakbym w teatrze. O, wiesz, czego mi brakuje, kochana? Do tego pełnego makijażu, widzowie?
<laughs>
<laughs> Czekaj.
Te niedociągnięcia w ustach kamera może przeoczyć, ale moich rzęs nic nie przeoczy. Ej, ten ciemny podkład i te siniaki na tym i te rzęsy, wiesz, jaki vibe mam?
Jakbyś z Anglii przyjechała, <laughs> pozdrawiamy Mikę.
Tak.
Ej, ale całkiem szczerze, gdyby nie policzki, wygląda Julita po prostu bardzo dobrze. Okej, tak prezentują się nasze finalne makijaże. Napiszcie w komentarzu, która z nas prezentuje się łatwiej, aby zagłosować ładnie.
Ładniej, nie łatwiej.
<laughs>
Łatwiej to ja! Siema.
O, jest, no.
Siema.
To ja powinna być taka jak ta ze Shreka, tak.
Siema mała.
Siemano, masz jakiś problem? Widzowie, w tym odcinku to wy decydujecie, kto wygrywa stóweczkę, dlatego zapraszamy na nasze Instagramy i odpowiedzcie w ankiecie, która z nas ma fajniejszy, ładniejszy i lepszy makijaż. Oczywiście ocencie go pod względem nie tylko efektu jakby końcowego, ale całej robocizny.
Domyślam się.
Mi się te rzęski u Julitki podobają i myślę, że nie jednemu skradłyby serce. To spojrzenie z tymi rzęsami.
Nie jednego by zmiotły z planszy, bo są takie <laughs> długie.